Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj wstawię ten film. Od tego momentu akcję bocian przerwiemy, bo będzie dużo karteczek, dużo pisania. Także przerywamy akcję dzisiaj po południu. No, ty ma słowa też. I biorę się za pisanie karteczek, żeby jeszcze do końca, żeby jeszcze do końca tygodnia podać wyniki. O, tu młody dryjer pierwszy raz. Trochę bocianki zgonimy. O, same już się zerwały, bo jak codziennie są ganiane, to od razu widać efekt. O, od razu widać efekt. To jeszcze nie pora, ale wiatr jest straszny wiatr dzisiaj. Znowu muszę zasłonić. O, nawet czarne się same zrywają. E, para to chodzi, ale para to chodzi, ale ten jeden nie chodzi, pojedzie na konkurs z nimi. E, o, to widać, jak bociany się same zerwały, bez ganiania. Głodne są, bo ja dzisiaj trochę później przyjechałem. O, fajnie się przewijają. Także na jesień ze setkę się wybierze, będą latać, ale nie ma tu siedzenia. Muszę zgonić nawet tych, co nie chcą chodzić. Idę po szmatę. Także do końca tygodnia postaram się postaram się do końca tygodnia do końca tygodnia podać wyniki. I za tydzień w sobotę, nie w tą sobotę, tylko za tydzień postaram się dostarczyć właśnie wygraną na miejsce. O, a tam to już sama, sama młodzież została, tych kilka sztuk. Tamte bociany są tam. Tutaj te młode trochę rozganiamy. Trochę czarne. Widać, że próbują. O, samiec próbuje. Także może coś z tego będzie. Z tych czarnych. O. Samica też od niego próbuje, to słabo jeszcze jest, bo to są kółeczka. Nie ma siadania jeszcze.
To, to są sama młodzież. I ten kończaty jeden do wywalenia. Może go zabiorę w Polskę, tego kończatego. Zobaczymy. No, trzeba te młode trochę rozganiać, bo to, o, to koroniata pierwszy raz też nie super lotniczka, ale jak te młode naganiam, to o, widać, jak młodziutki bocianek tutaj walczy z wiatrem. Tam koroniaty walczy z, czarny z wiatrem. Kończaty. Ale te czarne, o, tam widać, może coś z nich będzie jeszcze. Kończaty. Nie, to jest ta wyszwanczka. Też jeszcze nie jest super lotniczka, ale nauczą się. Dobra. To ja chciałem tak powiedzieć a propos tego konkursu. Dzisiaj przerywamy akcję bocian. Ja piszę karteczki i do końca tygodnia, najpóźniej w sobotę postaram się, może w piątek się uda, podam wyniki i do końca miesiąca dostarczę wygraną. Bocianki sobie jedzą. Ja już jestem przebrany w ciuszki robocze, a buty są stare, dlatego czerwone. Ale idę, idę wzmacniać tutaj, spawać to ogrodzenie dla kur, żeby się nie rozpadło. Ładna pogoda dzisiaj jest, mam trochę czasu. Także biorę się za pracę. Nie będę długo nagrywał, tylko właśnie chciałem powiedzieć, że przerywamy tą akcję bocian, e, ten konkurs, e, zgłaszanie się do niego. I chciałem powiedzieć, że jeszcze, że troszeczkę jestem zdziwiony, że są osoby, które nie zrozumiały mojego żartu o klatce. Oczywiście to były żarty. Przecież jeszcze stać mnie na klatkę, no ale e, ja będę nadal żartował, ile będę mógł. E, no i co to, to jeszcze dodać? No i dziękuję wszystkim za subskrypcję, oglądanie, zgłaszanie się do konkursu. E, dzisiaj to tak króciutko. Pozdrawiam wszystkich i do następnego razu, kiedy ogłoszę wyniki tego konkursu. Dziękuję. Chciałem jeszcze dodać, że później zrobimy jeszcze jeden konkurs.
Ale już dla samych takich młodych hodowców do osiemnastego roku życia. Ja tutaj zacznę ganiać, co się nie będzie wyrabiać w locie, to wszystko pójdzie na konkurs do jakiegoś młodego hodowcy. To nie jest, gołębie nie są do zarabiania pieniędzy, tylko są do przynoszenia jakiejś tam rozrywki. Można jeździć na ryby, można trzymać gołębie, można inne rzeczy, inne hobby mieć, statki, modele sklejać. Także tak. Także jeszcze to chciałem dodać. A, no i jak tylko ogarnę się z konkursem, z karteczkami, wylosuję, to następnie biorę się za wynoszenie bocianów. Ta, ta, ta klatka, która mnie silnie zadłużyła, jest w stodole, także niedługo ją zobaczycie. No nie są tanie rzeczy, ale moim zdaniem warto było. Sucharka nie będzie, bo, bo nie jestem przygotowany. Trochę napracowałem się dzisiaj przy spawaniu tego ogrodzenia. Ogrodzenie co nieco wzmocniłem drutem, żeby się trzymało. I plus woliery jest taki, że ja chociaż dzisiaj byłem długo, ale czasem jestem krótko, a one mogą cały czas wychodzić, odkąd słońce wstaje i dziobać czy gryty, czy tam szukać, bo ja tą wolierkę czasem przegrabiam, nawet często dość. I dlatego też może młode się nieźle chowają. Pozdrawiam.